Mam na imię Wiktoria. Jestem siostrą ze Zgromadzenia Sióstr od Aniołów. Pokonujemy około dwa tysiące kilometrów, aby dotrzeć do wiosek, które znajdują się zaledwie dwadzieścia trzydzieści kilometrów od linii frontu, bo tam mieszkają dzieci, którzy najbardziej potrzebują wsparcia. Organizujemy dla nich anielskie przygody. To jest to chwile radości, zabawy, tańcu, konkursu. Wśród tych dzieci są ci, których rodzice zginęli na wojnie. Ci, czyi ojcowie teraz w okopach zimnych bronią każdego z nas. Rodziny żyją w bardzo trudnych warunkach i często brakuje im podstawowych rzeczy. Dlatego prosimy Was o wsparcie. Na jedno takie świętowanie do nas przychodzi siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć dzieci. Jedna paczka żywnościowa kosztuje czterdzieści złotych. Wasze czterdzieści złotych może podarować rodzinie nadzieję i odrobinę światła w bardzo trudnym czasie.